Hej, witajcie, z tej strony Szyszka, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o gatunku Kileskus aristotokus. Zapraszam do oglądania. Kileskus aristotokus jest gatunkiem dinozaura, którego skamieniałości zostały odkryte na terenie Rosji. Żył on w środkowo-jurajskim piętrze Baton, który datowany jest na 168-165 milionów lat temu. W roku 2010 Awerianow wraz ze współpracownikami opisali nowy gatunek Kileskus aristotokus. Holotyp ZIN PH 5/117 składa się z niekompletnej prawej kości strzałkowej. Pozostałe skamieniałości, które zostały wówczas przypisane przez Awerianowa do rodzaju Kileskus, obejmują fragmenty kości czaszki, dłoni oraz stopy. Skamieniałości zostały odkryte w kamieniołomie Berezowk w formacji Itat w Rosji. W roku 2019 pojawiła się kolejna praca Awerianowa, w której do tego gatunku zostały przypisane nowo odkryte kręgi szyjne i ogonowe, kość strzałkowa oraz szewrony. Nazwa rodzajowa Kileskus oznacza z języka rdzennych mieszkańców Syberii jaszczurkę, natomiast epitet gatunkowy aristotokus oznacza z języka greckiego pochodzenia szlacheckiego. Kileskus aristotokus był średnich rozmiarów teropodem. Osiągał on szacunkowo ponad 5-6 metrów długości, prawie 2 metry wysokości w biodrach oraz około 350 kg. Nie zachowały się żadne elementy czaszki, które by wskazywały na obecność grzebienia u rodzaju Kileskus. Patrząc jednak na to, że inne wczesne proceratozaury posiadały takowy grzebień, sądzi się, że Kileskus również mógł posiadać taką strukturę. Na podstawie kości strzałkowej można wywnioskować, iż w porównaniu z innymi przedstawicielami Tyrannosauridae, Kileskus aristotokus posiadał wolniejsze tempo wzrostu. Kileskus aristotokus znajduje się w obrębie kladu Proceratosauroidae, a wraz z Proceratosaurus należy do najstarszych ich przedstawicieli.
Ekosystem, który zamieszkiwał Kileskus, był zdominowany przez doliny rzeczne. Z tego powodu odkryto w formacji Itat wiele skamieniałości ryb, płazów, żółwi czy krokodyli. Nie zabrakło również skamieniałości samych ssaków. Sam Kileskus, choć jest jedynym nazwanym i opisanym dinozaurem z formacji Itat, nie oznacza, że był jedynym dinozaurem, który zamieszkiwał tamte obszary. W formacji Itat wykazano albowiem obecność zauropodów należących do mamenchizaurów, małych roślinożerców należących do heterodontozaurów oraz przedstawicieli kladu Stegosauria. Kileskus aristotokus jest jedynym opisanym i nazwanym dinozaurem odkrytym w rosyjskiej formacji Itat. Wraz z Proceratosaurus należy do najwcześniejszych przedstawicieli proceratozaurów, zamieszkując tamte ziemię 168-165 milionów lat temu. Chociaż skamieniałości nie wskazują na obecność grzebienia u rodzaju Kileskus, patrząc na takie rodzaje jak Proceratosaurus czy Guanlong, można wywnioskować, że Kileskus również prawdopodobnie posiadał taką strukturę.